W sporcie, szczególnie profesjonalnym, kiedy ten proces szkoleniowy jest bardzo długi i cierpliwy, to jedyna możliwość rozwoju sportu to jest w umowach długoletnich i w momencie takim, że jeżeli mamy dłuższą perspektywę i czym ona dłuższa jest, tym jest zawsze, zawsze lepsza. Cieszymy się, że po czterech latach w dobrej współpracy udało się przedłużyć umowę na następne lata i, i to gwarantuje pewną jakąś taką stabilność, kierunek, nazewnictwo, tak jak rozgrywki, które mają nazwę. No dobrze, niedobrze jest, jak, jak co roku są inne, to one się utożsamiają, zostają w pamięci, zostają w głowach i, i cieszymy się, że te nasze wszystkie pomysły zostały zrealizowane i jesteśmy na nowej drodze, nowe otwarcie i próbujemy coś robić dalej. No to jest projekt absolutnie strategiczny Polskiej Ligi Siatkówki, budowa Ligi Żeńskiej pod nazwą TAURON Ligi. Jest to absolutnie przyszłość, jest to, uważamy, kierunek jakby sportu polskiego, czyli sportu w wykonaniu naszych pań może być jednym z najlepszych w naszym kraju i nie tylko. I cieszymy się, że ten cały system, który też również będziemy chcieli zbudować z klubami, rozbudowy klubów, budowy szkolenia młodzieżowego, połączywszy, e, czy są pomysły o młodej lidze, połączenie z uczelniami wyższymi. E, to musi być projekt kompleksowy, projekt taki pro, projekt nastawiony na przede wszystkim e, bardzo wysoką jakość szkolenia, nie tylko upowszechniania, ale szkolenia, które, który pozwoli nam czy konkurować ze Stanami Zjednoczonymi, czy konkurować z Turcją, czy z Francją. Także cieszymy się, że jest odzew na sport kobiecy, jest duże zainteresowanie, jest inne dzisiaj postrzeganie sportu kobiecego w wykonaniu pań i spróbujemy w tą linię wejść i to wykorzystać.